Dziś witamy ze Starego Kisielina koło Zielonej Góry, gdzie siedzibę ma nasz partner firma Marwis, producent całorocznych domków mobilnych i stacjonarnych. Budowa domu mobilnego stwarza wiele wyzwań. Konstrukcja musi być kompaktowa i zapewnić warunki pełnoprawnego domu. Do ogrzewania swoich domów firma Marwis stosuje klimatyzację oraz folie grzewcze Brann, które mieliśmy możliwość wspólnie położyć na życzenie klienta. Folie i maty grzewcze świetnie sprawdzają się w domach mobilnych, między innymi ze względu na szybkość montażu, bardzo wysoki komfort użytkowania uzyskany dzięki ciepłej podłodze oraz niską cenę inwestycji. Dużą zaletą jest to, że nie zajmują miejsca jak standardowe grzejniki. W domach mobilnych, gdzie liczy się estetyka i każdy centymetr, folie grzewcze Brann to właściwe rozwiązanie. Serdecznie dziękujemy firmie Marwis za ugoszczenie nas w swoich domach, które wyróżniają się jakością i estetyką wykonania.